Cześć.
Cześć!
Mam kawał.
Buenos Aires.
Mam kawał. To łączy Boga z solówkami Pawła Markowskiego. Solówki też są nieskończone.
Dobre!
Ale bardzo lubię Pawła, naprawdę spoko.
Ja też. Właśnie.
Lubię, zajebiście gra, ale tak wymyśliłem.
Mi też się podoba.
To było niemiłe, to było niemiłe. Ja się nie...
Nie, coś w tym było, coś w tym było, fajne.
Fajnie, żeście się odezwali na nasz pierwszy ten odcinek, bo okazało się, że ktoś, nie ktoś, tylko jeden z naszych ziomków, znowu będziemy go próbować zaraz,
Promujemy ziomków.
No, promujemy ziomków, a co?
zrobił porządek na górkach piaskowych z kolegą czy z jakąś ekipą. Jeszcze myślimy nad nagrodą, ale... O, właśnie, nagroda jest taka, że tutaj się właśnie pojawia jego kawałek na SoundCloudzie. Bardzo fajny, polecamy sprawdzić i nabić mu tyle wyświetleń, żeby chłopak miał
Pływał w hajsie z SoundClouda.
No.
mobilizację.
Łosiu, dzięki!
Tak jest. Chociaż nie, bo od środy chyba.
Także ciśniemy.
Będziemy pytać, czy ludzie będą w najbliższych czasach w czasie w formie. A Stachu nie pali. Ja wiem, że to wymaga odwagi, ale musicie zacząć.
Dobrze. Czy zamierza być pan w przyszłym tygodniu w formie? Tak się zapytamy.
Nie wiem, czy do mnie trafi.
Aha, no to w takim razie, żeby wiedział pan, jak trafić, mamy mapki.
A już mam. Pan, no oczywiście.
A, to wszystko jasne. Dobrze, dziękujemy w takim razie. My mamy taką opcję tutaj.
Może jednak. Zapraszamy panią serdecznie na festiwal Forma. Proszę mapkę, są wszyscy, cała rozpiska, co się będzie działo.
O, tu jest mapka, z tyłu jest co będzie i też dlatego polecamy sobie przyjść i troszeczkę się sformalizować.
Kto będzie? Dzień dobry. Mamy do pani szybkie pytanie. Czy planuje pani być w formie w przyszłym tygodniu?
Speak English?
Get in. Okay, do you know about Festival Forma in Rawicz?
No.
And how long you gonna stay here?
Take this. Oh.
To Wednesday.
Till this Wednesday. So you're gonna catch up us at the Festival Forma from 5 till 6 in your
9. 9.
yeah, but she's till Wednesday, so till 6, and it's an art festival, you can go.
<laughs> Yes. And it's art festival.
Here you have the map.
Okay.
Okay, sorry.
With time and date, whatever is going to happen.
Okay.
<laughs> To ja was ocenzuruję.
O, macie cenzurkę na twarzy, macie mapkę po mapce.
Nie, dzięki.
Ej, to po ciele mi poznają.
Ej, no lubicie czytać z mapy.
Idźcie do jakiejś fajnej
Poczytamy razem, dobra, poczytamy razem. Co my tutaj mamy?
O czym ty mówisz?
No, stary, słuchaj, survival może to nie jest, ale tak, mamy mapę, nie?
To jest naj...
I ogólnie jest akcja, nie?
Cały czas cenzuruję.
Ciekawe, czy ją w ogóle rozpracujesz, bo o, poznajesz Rawicz?
Nie umiem czytać.
Nie, no co ty?
Nie wiem.
Od poniedziałku jest ciekawa opcja, trzymajcie po mapce i można właśnie się poturlać po mieście, zobaczyć, co jest ciekawego.
Trzymaj sobie. Jest festiwal w Rawiczu artystyczny. Się dzieje, są koncerty, jest wszystko.
Tam jest ładnie wszystko w miarę opisane.
Dobra.
Jeszcze nie wiesz. To masz mapeczkę od nas, tu masz rozpiskę i zapraszamy.
No dzięki.
Czemu nie jesteś na Woodstocku?
Byłem, ale mnie pogoda wygoniła i...
Co, padało?
Znaczy się, miałem namiot ogólnie nie na te warunki, co były, wiesz, 8 stopni w nocy to tak jakoś ciężko, a ten materac, który wziąłem, okazał się dziurawy i spał na ziemi, więc...
Ojej. I wróciłeś do Rawicza w ogóle. No i wróciłeś na formę. Nie palę.
<laughs> Postanowiłem sobie wrzucić tutaj trochę, bo widzę, że schodzą. Przyjdziemy jeszcze sprawdzić to samo miejsce.
Stachu, no i co wchodzisz w kadr z tą fajką?
Ja nie palę w ogóle.
No, nie palisz. Polecamy mapkę i forma od przyszłego tygodnia jeszcze będzie mocniejsza w takim razie.
Oki, oki. Gęś.
Jak to?
Gęsi.
Gęsie.
Ej, wymyślił gęś.
Ola przystanie gęś.
Są gęsi?
Jeszcze raz? Tak, zostały jakieś figurki z tyłu.
O, są gęsi!
No i wszystko.
Boże, znalazł gęsi.
Takie drobne?
To owa kurtyna wodna, która jak widzimy ewoluowała. Na samym początku mieliśmy po prostu węża z rozpylaczem, a teraz już mamy całkiem ciekawą kurtynę.
A, tu jest. Jak widać i również jak i ławka z pierwszego odcinka jest na stałe.
Tak, no to w takim razie aktualizacja jeszcze raz i ten, dajemy tutaj panu taką mapę odnośnie formy, gdzie trzeba iść, żeby mieć jej jeszcze więcej.
Co masz?
Także zapraszamy bardzo serdecznie. Proszę tylko powiedzieć na samym początku, czy mapa jest dla pana zrozumiała, to generalnie troszeczkę <laughs> oświetlimy. Tak, bo nie powiem, jest nietypowa, jest nietypowa. To jest Rawicz.
To jest Rawicz?
Tak jest.
No dobra, czerwony kościół, tak?
Czy wiemy gdzie?
Czy nie?
Gdzie? Tu? Ja bym powiedział cmentarz ewangelicki.
O kurde.
Tutaj jest ratusz.
No, dobra, widzę.
3 maja Jańskiego.
3 maja, no.
O, i w takim razie polecamy w każdy dzień od 5 do 9, żeby forma była jeszcze lepszą. Także do zobaczenia, widzimy się.
Ale widzimy się kiedy?
Ja rozumiem.
Kiedy?
Tak jest, no od 5 do 9, nie?
A, 5 9.
Tam będziemy latać.
Mama, będziemy latać?
Mama, tak jest, będziemy latać. Mama też jest, także już mamy 3 osoby na koncie. Do zobaczenia, dzięki.
Włóż ją do kapelusza, niech ma.
No. Ale wygadana? Czołem siostrą! <laughs> To taki...
Jezu, nie, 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 nie.
Przestraszyłaś się takiego długiego kija? No gdzież tam? Czy zamierza pani być w przyszłym tygodniu w formie?
Nie.
Nie?
Nie.
O, a dlaczego? Co to? Przecież wygląda pani w formie całkiem. Całkiem. Także ten, co, nie? Nie zobaczymy się?
Nie.
To ja może dam mapę i zaznaczę, gdzie będę, tak? Ej, skończyły mi się mapy, Stachu!
No właśnie, dla mnie zabrakło.
Prosim.
Nie, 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 jest, jest, zawsze jest. Także dziękuję bardzo i zapraszamy, do widzenia.
Dziękuję, dziękuję. Do widzenia.
Słuchaj, zamierzasz być na formie od poniedziałku?
Zastanowimy.
A dlaczego?
<laughs> No trudno.
Łukasz nie w humorze.
Łukasz nie w humorze, stał lewą nogą.
Sąsiad zamontował sobie działo jonowe.
Do you really want to make me cry? Do you really want to hurt me? Michał, kurwa, jak to wrzucisz, to cię zajebie. Do you really...
No i trzeba było tego nie mówić, to tego nie wrzucał, nie? Wiesz, jaka jest zasada, nie?
Forma już za niecałe 2 dni, albo może już jutro, ale co bym chciała powiedzieć, to zapraszam wszystkich serdecznie i myślę, że rawiczanie nie zaprzepaszczą tak pięknej okazji ukulturalnienia się. Dziękuję.
I niech gęś promuje ziomka.
Yeah. Gę, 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 gę.